Jak Państwo widzą, Piotr Liroy Marzec, lider listy ruchu Kukiza w województwie świętokrzyskim i kandydat z naszej listy Stanisław Skuza. Chcielibyśmy powiedzieć dzisiaj Państwu kilka słów na temat afery w służbie zdrowia i tego słowa afera używamy odpowiedzialnie, ponieważ dotyczy to działań urzędników, urzędników opłacanych z naszych podatków, przez które kilkadziesiąt osób straciło życie. A o szczegółach opowie najpierw Państwu kandydat na posła Stanisław Skuza, potem Piotr Liroy Marzec. Proszę, Stasiu.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, y, może, że straciło życie przez działania urzędników, jest to zbyt dużo powiedziane. Natomiast y, ten Narodowy Fundusz Zdrowia, jak kilka innych krajów, stworzyło sobie listę kolejek oczekujących na przedmioty ortopedyczne kilka lat temu. Ustawa nie zezwala Narodowi, Narodowemu Funduszu Zdrowia na tworzenie w ogóle jakichkolwiek kolejek oczekujących, jeżeli są świadczenia finansowane ze środków publicznych. Mamy opinię Biura Analiz Sejmowych sprzed kilku lat, która to potwierdza. Zgłaszali się ludzie o poświadczenie wózków inwalidzkich, innych przedmiotów ortopedycznych, w tym Narodowym Funduszu Zdrowia i w wielu innych krajów. Osoby zostały wpisywane w listy oczekujące, czekały po trzy miesiące, po roku. W innych oddziałach Funduszu Zdrowia nie mogły z tych sprzętów korzystać. Urzędnicy zabierali zlecenia i nie potwierdzali tych zleceń niezwłocznie. Z tym, że wybrali sobie na kilka tylko tych przedmiotów, o dziwo, wybrali sobie na najdroższe rzeczy, na protetykę słuchu, na pionizatory, w zależności od y, oddziałów y, funduszu. Ten określił sobie na trzy rzeczy. Y, I teraz tak, y, w tym województwie było ponad cztery tysiące przypadków poświadczenia te, tych zleceń. Osoby, które zostały wpisane w listy kolejek, a nie dożyły poświadczenia i nie mogły z tych sprzętów skorzystać, mamy dokumenty, tych osób było pięćdziesiąt siedem. W tym samym czasie urzędnicy Narodowego Funduszu Zdrowia w tych samych latach wypłacali, wypłacali sobie nagrody. Dokumenty Państwo udostępnimy. Tak, tak to funkcjonowało w tym województwie świętokrzyskim i nie tylko w tym województwie. Na to wydał zarządzenie prezes Narodowego Funduszu Zdrowia, natomiast ustawa nie zezwala na to. Dziękuję Państwu.
Proszę Państwa, za chwilę odpowiemy oczywiście na wszystkie szczegółowe pytania. Otrzymają Państwo też materiały, dokumenty, e, opinię Biura Analiz Sejmowych, którą dysponujemy właśnie dotyczącą tej sprawy, ale chciałem jeszcze wcześniej poprosić Piotra o zabranie głosu.
Tak, proszę Państwa, ja chciałem po prostu pokazać, jak to jest, kiedy, kiedy w regionie, w całej Polsce rządzą nami ludzie, których nie interesuje w ogóle los obywateli.
którzy się tym nie interesują. Już nie mówiąc o tym, że urzędy, które miały pomagać tym ludziom, w ogóle nie spełniły swojej roli. Dlatego dla mnie jest naprawdę aferą to, co się w kraju dzieje, że ludzie na to przymykają oczy, że w tej chwili próbujemy wybrać po raz kolejny tych samych ludzi, którzy dokładnie to samo stworzą przez kolejne kilka lat. Chcę z tego miejsca powiedzieć, że my jesteśmy trochę inni. Ruch Kukiza w tym wypadku, bez względu na to, jakie wyniki będą, bez względu na to, jakie szaleństwo panuje w związku z dwudziestym piątym, my tutaj jesteśmy. My po dwudziestym szóstym będziemy tych ludzi bronić, ponieważ my jesteśmy obywatelami. Po to jesteśmy, żeby te sprawy takich ludzi przedstawiać opinii publicznej, żeby ludzie wiedzieli, co się dokładnie dzieje z ich braćmi, ich matkami, ich dziadkami, choćby w takim województwie jak Świętokrzyskie. Do tego nie możemy dopuścić, także kieruję tutaj do Państwa apel, nie wybierajcie ludzi, którzy właśnie tak postępują przez całe lata i ignorują obywateli. Tak nie może być. Dziękuję bardzo.
Bardzo prosimy o pytania.
Angelina Kosiek, Gazeta Wyborcza. Jak państwo zamierzają rozwiązać? Wiadomo, że budżet N F Z u jest ograniczony i na wszystko nie starcza, a przynajmniej nie w takim terminie, jakby wszyscy tego oczekiwali. Jak ten problem rozwiązać?
To nie jest kwestia budżetu, tylko jest to kwestia przestrzegania prawa. Jeżeli z opinii, którymi dysponujemy, prawnych wynika, że urzędnicy nie mieli prawa tworzyć takiej listy, to po prostu nie mieli, bez względu na to, jakimi środkami N F Z dysponuje. Tak, prawo jest jasne.
Rozumiem, że ta, ta sprawa jest w prokuraturze, jeżeli zostało tak złamane prawo.
Ta sprawa powinna się znaleźć w prokuraturze.
Powinna.
Ale to państwo dysponujecie tymi dokumentami.
Byli... Tymi dokumentami dysponowali na przykład państwa tutaj lokalni posłowie, e, którzy w tej sprawie nic nie zrobili. Myśmy te dokumenty otrzymali i natychmiast alarmujemy opinię publiczną. Prokuratura powinna, jak pani doskonale wie, bo wszyscy znamy prawo, wszcząć śledztwo z urzędu.
Ale to powtórzę pytanie, jak rozwiązać problem budżetu, który nie na wszystko.
Zgodnie z prawem.
Czyli?
Zgodnie z prawem, czyli...
Ale to panowie są politykami.
Nie... Ale proszę pani, czy jak pani ma mało pieniędzy, to ma pani
Nie, my nie jesteśmy politykami.
Aspirujemy.
prawo kraść?
<laughs>
No nie ma pani, no więc zgodnie z prawem. Tu nie chodzi o ilość pieniędzy w budżecie N F Z u, tylko chodzi o łamanie praw obywateli.
Chodzi nam o pokazanie patologii jaka jest.
Ale jaki państwo mają pomysł, jeżeli na przykład panowie się dostaną do Sejmu? Jaki panowie mają pomysł na zbyt niski budżet?
Wystarczy przeczytać tak naprawdę strategię naszą, która jest podana na stronach internetowych, która to tak samo dostała opinię jednej z najciekawszych, które są wśród wszystkich. Także tam wszystko jest na temat służby zdrowia, więc warto się z tym zaznajomić. Ja nie jestem posłem, proszę pani, nie jestem politykiem, nikt z nas tutaj politykiem, no wiadomo, że aspiruję, natomiast póki co nie jestem politykiem, jestem przedstawicielem tutaj ludzi, obywateli, takim samym obywatelem jak pani, jak każdy przed telewizorem i po prostu chcemy pokazać sprawy patologii, które się dzieją w tym kraju.
Ale aspiruje pan.
Jeżeli chodzi o szerszą rozmowę na temat służby zdrowia, to myślę, że to nie za bardzo miejsce i czas tak naprawdę.
A ja mam takie pytanie, czy dziennikarze zrobili coś w tym temacie, żeby to rozwiązać, tą patologię?
Czy wiadomo panu coś na ten temat?
Nic takiego mi nie wiadomo w tej kwestii chyba.
A czy powinni, moim pana zdaniem, powinni ruszyć tyłek dziennikarze także?
No, myślę, że dzisiaj właśnie to jest dobry moment na to, żeby dziennikarze się tym zainteresowali.
Nie tylko posłowie? Kto ma większy dostęp do społeczeństwa? Dziennikarze czy posłowie?
No na pewno dziennikarze niż posłowie w tym wypadku.
Ale czy kto ma większy dostęp do społeczeństwa? Im nie chodzi o to.
Do społeczeństwa oczywiście posłowie.
I dziennikarze powinni spać.
Tak naprawdę posłowie powinni dbać o tego obywatela i powinni...
A dziennikarze spać.
Ważne, no tak, właśnie.
A co do pani pytania odnośnie zgłoszenia tego, tak, ja zgłosiłem jedną sprawę na, do komendy policji tutaj i powiem tak, ja zostałem przesłuchany w tej sprawie. Pan dyrektor do spraw medycznych Andrzej Błaszczyk, została sporządzona notatka, pani funkcjonariuszka pofatygowała się tutaj. Sprawa została umorzona przez panią prokurator, natomiast opinia stwierdza całkowicie co innego.
A kiedy to było?
Czy kilka lat temu to było?
Właśnie, kiedy to było?
A tutaj wspomnieli Państwo, że stan tych osób...
Tak funkcjonuje też wymiar sprawiedliwości, dokładnie, cały system.
A wspomnieli Państwo tutaj właśnie o tej aferze i o konkretnych osobach. Czy te osoby się, nie wiem, albo one, albo ich rodziny do Państwa zgłosiły? Jak to było?
Proszę panią, ta sprawa, ja znam tą sprawę, dlatego że ta sprawa dotyczyła między innymi mojej rodziny. Ja zwracałem się do wielu posłów, do wielu instytucji, zwraca, zwracane się było do Rzecznika Praw Obywatelskich, zwracane się było do Rzecznika Praw Pacjenta, była przeprowadzona kontrola N I K u. Instytucje tego nie zauważają, tego najważniejszego problemu. Potwierdziły się inne informacje, które dostanie pani w dokumentach, dlatego że nikt to sprawdził. Natomiast tego najistotniejszego, że urzędnicy zabierali zlecenia i nie potwierdzali ludziom, uniemożliwiając dostęp do tych środków, nie wiem, nikt tego nie widzi.